Prasę tradycyjnie łączymy jednak z refleksją, z informacją, która wymaga przemyślenia, a skoro zaczynamy myśleć, to otwierają nam się różne przestrzenie i zaczynamy wiązać fakty, zaczynamy wyciągać wnioski, a przede wszystkim kontrolujemy, czy ten wywód, którego, który przedstawił autor tekstu, jest prawidłowy. I jeżeli dojdziemy do, do takiego przekonania, że jest prawidłowy, no to akt oskarżenia, jeśli w tekście się znajduje, jest dla nas przekonujący i rzeczywiście należymy do, do tej grupy obywateli, którzy wtedy domagają się, żeby coś z tym zrobić, żeby organy ścigania przejęły sprawę. Natomiast w przypadku telewizji mamy zupełnie inny typ przekazu, gdzie myśl bardzo często jest wyrażona półgębkiem przez kogoś, kto mówi, gdzie mamy dynamiczną narrację, gdzie ambicją realizatorów, której nie ukrywają, bo przecież zawsze w takich tekstach warsztatowych i różnych wypowiedziach podkreślają, że to musi być interesujące, to musi działać na emocje, to musi wciągać, a więc musi budować dramaturgię. No i często tak się dzieje, że rzeczywiście dramaturgia nas wciąga, ale ofiarą dramaturgii pada logika wywodu. Czasami jesteśmy przekonani, że twórca takiego materiału coś, czegoś dowiódł, coś nam wykazał, ale kiedy przyjdzie co do czego i bierzemy na przykład transkrypt tekstu, okazuje się, że są to duże luki, nadinterpretacje, przeskoki myślowe albo nieuprawnione generalizacje, uogólnienia. Dlatego to medium niesie w sobie, medium audiowizualne niesie w sobie dużo, dużo ryzyk i niestety często dziennikarze śledczy no, padają ofiarą tego ryzyka.